Siemanko, jestem X J Joke i witam was w kolejnym odcinku mojej serii poradników do gry Warframe. A to jest trzeci odcinek y, serii Warframe od A do Z. Bohaterem naszego dzisiejszego odcinka jest Baruuk. Zacznijmy od szybkiego wglądu na jego bazowe statystyki. No, jak widzicie, trochę nam statystyki energii <clears throat> i szybkości sprintu wraz z każdym odcinkiem teraz lecą w górę. A więc energia. Baruuk ma bazową dwieście punktów energii, co w połączeniu z modem y, Przepływ Prime daje nam aż osiemset pięćdziesiąt punktów. Jest to dosyć ładny wynik. Pancerz też y, nie jest mały, bo aż sto pięćdziesiąt punktów pancerza. Y, szybkość sprintu jeden i dwie dziesiąte, tarcza sto, życie no trochę mniejsze niż w poprzednich wypadkach, yy, bo siedemdziesiąt pięć punktów. Przejdźmy teraz do umiejętności. Wreszcie zacznijmy może od umiejętności pasywnej. Każde unikni-, uniknięte trafienie, każdy wróg uśpiony, każdy uśpiony wróg myślę, że powinno być, ale okej, no tłumaczenie polskie nie jest zbyt e, dokładne, co zaraz dalej zobaczycie. <clears throat> Ale to nieważne, dalej. E, każdy uśpiony wróg lub rozbrojony niweczy powściągliwość Baruuka i podsyca burzę w jego wnętrzu. Ponieważ powściągliwość Baruuka jest zmniejszona, no właśnie, zmniejszona, yy, staje się o pięćdziesiąt procent bardziej odporny na obrażenia. Czyli im mniejsza powścią-, powściągliwość Baruuka, yy, właśnie wskaźnik powściągliwości mamy nad yy, naszymi umiejętnościami i yy, amunicją do broni, to jest to kółeczko, które widzicie, widzicie. Ono jest zapełnione, ale wraz z używaniem y, naszych pierwszych trzech umiejętności y, ta powściąg-, powściągliwość maleje, a Baruuk dostaje szału. No, tak jak właśnie. Yy, A więc lecimy do pierwszej umiejętności. Jest to uniknięcie. Unikaj nadchodzących pocisków tylko wtedy, kiedy atakujesz. Ponowne użycie. Użyj ponownie, aby dezaktywować. No, okej. Hmm. To, to drugie zdanie nie jest może zbyt konieczne, aczkolwiek nieważne. Druga umiejętność Baruuka to kołysanka. Fala spokoju y, spowalnia wrogów, dopóki nie pogrążą się we śnie. Wrogowie obudzeni przez obrażenia będą zdezorientowani. Krótkotrwała amnezja wymaże z ich pamięci wydarzenia sprzed kołysanki. Nie wiem, jaki to ma sens. I tak zaczną nas atakować i tak. Więc nieważne, czy pamiętają, że nas atakowali wcześniej, po prostu zaczną nas atakować później. No, dobra. <clears throat> Trzecia umiejętność to rozbrojenie. Przywołaj grupę orbitujących sztyletów, które poszukują broni wrogów i niszczą je małą eksplozją. Połącz z unikiem, aby podwoić zasięg. No i to jest bardzo przydatna informacja. Trzecia umiejętność Baruuka to cicha, cicha burza. Cicha woda brzegi rwie. I myślę, że stąd też ta nazwa. Kiedy powściągliwość znika, Baruuk się wścika. E, dobra, ale teraz na poważnie. Kiedy powściągliwość znika, Baruuk włada pustynnym wiatrem, by móc wymierzyć potężne uderzenia swoimi rękami i nogami. <clears throat> Każda chwila trwania burzy przywraca jego powściągliwość. A więc tak. E, zacznijmy od jego pierwszej umiejętności. Ona bazuje na zasięgu i e, wydajności, efektywności. E, tak e, poza tym, e, jak już wspominałem w przypadku mm, misji infiltracji, mm, ja głównie gram w wersji angielskiej, dlatego też niektórych modów tak często szukam, e, ponieważ znam ich e, bardziej angielskie odpowiedniki. Mm.
A jeżeli nie znacie dosyć dobrze angielskiego, to też... Ale właśnie znowu wam polecam granie na angielskiej wersji, ponieważ jest tam znacznie więcej osób, które mogą się dołączyć do, do waszej misji. Ale też od razu tutaj powiem mm, może nazwy angielskie statystyk. Czas trwania jest to po prostu duration, siła strength, wydajność efficiency i zasięg to range. Stąd też przy wydajności powiedziałem efektywność, bo to też efficiency, wydajność, efektywność jest to yy, bardzo podobne. Yy, można tego używać naprzemiennie. A także też kolejne statystyki: energia, energy, pancerz, armor, yy, szybkość sprintu, yy, po prostu jako sprint, <clears throat> yy, tarcza, shield, życie, health. Są to bazowe, wiadomo, słowa, ale no wiem, że niektórzy naprawdę albo po prostu mogli się nie uczyć angielskiego, tylko skupić się na innych językach, albo wiem, że też grają tutaj osoby starsze, takie jak na przykład mój pięćdziesięcio, teraz już chyba sześcioletni tata, który no w szkole miał rosyjski, angielskiego niestety nie zna, ale jakoś na angielskiej wersji sobie radzi. Nawet y, dosyć mu dobrze idzie handlowanie. Zna kilka bazowych słów i na tym daje radę. <clears throat> Ale dość o moim ojcu, przechodzimy do prezentacji postaci. Tutaj jak widzicie, zasięg zwiększył nam kąt, yy, w jakim możemy przyjmować na siebie pociski. I mamy już trzysta sześćdziesiąt stopni. Umiejętność. Yy, o, jeszcze trochę efektywności. I teraz jak widzicie, o, tułów Baruuka zaczął tak drgać. I w tym momencie, jak widzicie, nie dostaje żadnych obrażeń, tylko przycisk, pociski, przepraszam, przyciski, pociski przeze mnie przenikają, a powściągliwość, widzicie, ładnie mi spada.
Przeciwnicy zazwyczaj trafiają w tułów, więc ja jestem praktycznie nieśmiertelny. Przejdźmy do <clears throat> kołysanki. Kołysanka jest to umiejętność bazująca na y, zasięgu i czasie trwania umiejętności. A więc dorzućmy sobie y, właśnie takie mody. Y, gdzie jest moje rozciągnięcie? Rozciągnięcie mamy tutaj. Myślę, że na potrzeby filmiku coś takiego nam wystarczy. A jeszcze wracając do chyba Banshee. Yy, tak, jeszcze szybko wracając do Banshee. Yy, już nie będę robił to kręcę, tylko tutaj szybko powiem. Yy, jeżeli chodzi o Banshee, to też radzę, jak w przypadku Asha, zrobić dwa buildy. Jeden pod yy, zasięg i czas trwania, yy, żeby móc używać yy, sonaru yy, i w tym samym yy, wspierać naszych sojuszników, a taki yy, build bardziej pod zasięg i siłę yy, oraz yy, trochę wydajności. Yy, zalecam użycie tylko modu yy, zmniejszony opór. Jeszcze też do zwiększenia wydajności frame'a używam yy, ulotnej ekspertyzy. Dobrze, czy teraz dobrze powiedziałem nazwę tego modu? Fleeting Expertise. Tak, ulotna ekspertyza. Tylko gdzie on jest? O, jest. Ulotna ekspertyza. Yy, zwiększa sześćdziesiąt procent wydajności umiejętności, ale zmniejsza za to o sześćdziesiąt procent czas trwania. Mm, w każdym razie yy, takie dwie konfiguracje radzę zrobić właśnie pod yy, główną umiejętność i pod sonar, ponieważ tych się najczęściej używa. Yy, wracając do Baruuka, jego kołysanka. Wygląda to tak, że teraz w zasięgu widzicie, przeciwnicy mają małe slow motion i po kilku sekundach zapadają nam w głęboki sen. I tak jak widzicie, też troszeczkę <clears throat> nam powściągliwość zmalała. Czas na prezentację. A może najpierw ich zabijemy.
Trzeciej umiejętności. Rozbrojenie. Ta umiejętność bazuje delikatnie na obrażeniach. Właśnie ta eksplozja też zadaje troszeczkę obrażeń naszym przeciwnikom. A, i te ostrza, jak widzicie teraz też na filmiku pre prezentującym umiejętność, przeskakują na, na sojuszników. Liczba ładunków zależy bodajże od siły. Także tak. <clears throat> Jak widzicie, po dodaniu intensyfikacji zwiększyła nam się liczba o yy, z ośmiu na dziesięć. Yy, Redukcja obrażeń dziewięćdziesiąt. Yy, Promień umiejętności sześć metrów. Eksplozja trzy. Więc dodajmy jeszcze rozciągnięcie. Nie wiem, po co ja to usunąłem. Jeszcze trochę rozciągnięcia. Myślę, że tyle wystarczy. Przeciwnicy gotowi. Widzicie, teraz sobie o, przyzwałem tak moje ostrza. O, hop. I widzicie, jak ładnie trafiają przeciwników. Oni wtedy przerzucają się automatycznie. Przecież ty jesteś unieruchomiony, to co, co ty biegasz w ogóle? O co tutaj chodzi? Pff. No dobra. Zostały nam dwa ostrza. Yy, trochę, jak widzicie, też powściągliwość nam yy, nasza zmalała. A przeciwnicy przerzucili się na broń do walki wręcz. Więc tak działa ta umiejętność. I przejdźmy do prezentacji <clears throat> naszego ultimate'a. Yy, I teraz tak. Siła tej umiejętności zależy nie tylko od siły naszego frame'a, ale tak jak widzicie, pokazał, pokazał nam się kolejny yy, tej slot z pustynnym wiatrem. I nie, niektóre mm, bronie, takie z, y, niektórzy, niektóre Warframe używają swojej prywatnej broni. Tak jak na przykład Baruuk ma y, swoje takie y, pięści.
Inne post- niektóre postaci też używają swoich specjalnych e, narzędzi, które możemy modyfikować jak zwykłą broń. I tym samym zwiększamy obrażenia przy użyciu tej broni. Głównie broń taką wyciągamy yy, w, w przypadku użycia naszej umiejętności ostatecznej, naszej najwyższej umiejętności. Jak widać, jedyną statystyką na razie mm, u Baruuka jest, y, są obrażenia miażdżące. Ja pokażę tak na razie, jak zrobiłem swoją, y, jak zmodyfikowałem tą umiejętność na swojej głównej konfiguracji. I myślę, że jej użyję do zaprezentowania siły Baruuka. A więc tak, troszeczkę intensyfikacji, troszeczkę siły, trochę mm, więcej siły. Zasięg tutaj nie jest potrzebny. I tyle wydajności myślę też nam wystarczy. <clears throat> Wrogowie już są gotowi, chociaż nie, inaczej to zrobimy. Symulujmy. Weźmiemy unikanie. O, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli mamy pełną powściągliwość, nie jesteśmy w stanie użyć ulta, ponieważ nasz mnich no, jest grzeczny i dopiero jak y, ktoś go zaatakuje, to wtedy odpłaca pięknym za nadobne. I jak już nam troszeczkę powściągliwości spadnie, możemy się przełączyć na tryb walki wręcz i atakować, a także odpychać naszych przeciwników. Jak widzicie, obrażenia też nie są małe. I tak, o, także możemy zadawać obrażenia przez ściany, odpychać wrogów, spychać ich z platformy. Myślę, że umiejętność jest dosyć przydatna. Yy, Powściągliwość też w miarę, yy, gdy dalej używamy nasze umiejętności, yy, nam spada, więc możemy tak używać sobie wszystkich trzech umiejętności naprzemiennie, yy, zrobić jakoś, o, nawet mamy teraz czternaście ostrzy, yy, zrobić takiego builda, żeby był dosyć zrównoważony pod, pod względem mm, właśnie yy, siły, czasu trwania i zasięgu oraz wydajności energii. Ale ja też proponuję zrobić taki build bardziej y, pod zasięg, y, jeżeli chodzi o ultimate, pod, pod zasięg, żeby y, <clears throat> mieć jak największy promień, kąt y, właśnie uników oraz y, zasięg naszej kołysanki. Jeżeli chcemy mieć więcej siły, albo taki inny build typowo pod może kołysankę, jeżeli chcemy, aby Baruuk był frame'em bardziej ofensywnym, defensywnym, na przykład jeżeli jesteśmy w misji przejęcie, gdzie mamy do przejęcia cztery wieżyczki i obrony, musimy je obronić, to żeby objąć całą mapę, żeby przeciwnicy po prostu nam nie podchodzili do tych wieżyczek, to można zrobić taką konfigurację typowo pod właśnie zasięg i czas trwania. A jeżeli chodzi o burzę ciosów, zbalansowany, właśnie jeszcze raz się powtórzę, zbalansowany pomiędzy czasem trwania, yy, siłą, wydajnością i zasięgiem. Baruuk to też yy, jest dosyć świeża postać, więc nie ma na nim żadnych wzmocnień. A więc ja się z wami żegnam. Yy, jeżeli filmik wam się też podobał, zostawcie łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, co mógłbym jeszcze poprawić. Tak, wiem, już się domyślam, jeszcze nie, nie wstawiłem żadnego filmiku, ale domyślam się, nie nudź tak, <laughs> postaram się. Ale chcę wam przekazać jak najwięcej informacji. A także oczywiście piszcie, jakie jeszcze inne filmiki chcielibyście zobaczyć na tym kanale odnośnie jakichś porad do Warframe'a. A więc trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!